Witam serdecznie, tutaj Adam Zagórski, dyrektor artystyczny Poznań Music Labs Live. Rozpoczęliśmy drugi międzynarodowy cykl koncertów jazzowych i warsztatów muzycznych. Cykl ten powstaje dzięki wsparciu Narodowego Centrum Kultury oraz Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego programu Synergie z okazji polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej.
Dzień dobry, nazywam się Kuba Skowroński. Miałem przyjemność zagrać dziś koncert na tym oto cyklu Poznań Music Labs Live. Na co dzień mieszkam na wyspie Bali w Indonezji, ale pochodzę z Poznania, także bardzo się cieszę, że wracając tutaj widzę, że są organizowane takie rzeczy jak właśnie warsztaty, które zrobiliśmy i ten dzisiejszy koncert, taki cały cykl. Myślę, że to jest bardzo dobra rzecz, że w Poznaniu się wydarzają takie fajne inicjatywy.
Nazywam się Kajetan Galas, gram na organach Hammonda. Zagraliśmy dzisiaj koncert w ramach Poznań Music Labs Live. Przeprowadziliśmy też warsztaty muzyczne o tytule Hammond Labirynt Brzmień. Porozmawialiśmy trochę o, o, o tym cudacznym instrumencie organach Hammonda, porozmawialiśmy trochę o y, współpracy wewnątrz zespołu jazzowego. Y, świetna inicjatywa, wielkie gratulacje, Adam. Bardzo zazdroszczę tego cyklu. Super robota.
Podczas najbliższych sześciu miesięcy zorganizujemy sześć koncertów z okazji prezydencji Polski w Radzie Unii Europejskiej w ramach programu Synergie Narodowego Centrum Kultury, Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.